Włączamy raz. Tu włączamy dwa. Okej. Coś widać i tu włączamy trzy. Dobrze.
Czekaj, bo się ziewnę.
Ziewnij sobie, ziewnij. <laughs> Zaraz się zbudzisz, jak będę cofał.
Cofał. No, to masz pierwszą definicję super samochodu. Nie wiesz, jak go zapalić.
Tak, nie wiem, jak go zapalić. Cześć w ogóle.
Czołem.
POM, nie wiem, 11 albo 12. 12 chyba. 11 był w Rollsie.
12.
A dziś Audi R8 i Marcin specjalnie mi dał to R8, żebym wycofał, bo <laughs> nie ma kamery cofania. Widoczność jest zerowa.
Pół biedy, jak ty po prostu jedziesz do tyłu, a jak musisz sprawdzić, czy z lewej, z prawej coś jedzie, to nie ma siły.
No. Chyba jeszcze niski przód. Dobrze, okej.
Po mieście do niczego.
Gdzie się wyłącza to radio?
A, poczekaj.
Pasy, właśnie. Internauci zaraz wyłapią, że jedziesz bez pasów. Dobrze. <clears throat> Jak się stąd wyjeżdża?
Tak jak pan wjeżdża.
Tak jak pan wjeżdża, dobrze. Dziś POM o tym, co to jest super samochód. I super samochód to jest na przykład Audi R8.
R8. V10 plus.
Tak, powiedz, ile to ma wszystkiego.
1 610 000, 3,2 i 320.
Spróbujemy tym samochodem przejechać się po mieście. Mam nadzieję, że nie trafimy na demonstrację czegoś. Czekaj, tu można skręcić w lewo?
Można, można, tylko ciężko, ale można.
Myślisz, że państwo nas puszczą?
Puszczają, bo chcą pooglądać auto i to jest pierwszy plus posiadania super samochodu.
To jest fajne. Tak, zawsze cię ktoś wpuści. Drugi plus.
No, masz kupę kasy.
Masz kupę kasy. Tak, ten samochód kosztuje milion.
Ponad 10 tysięcy rata leasingowa w tym takim leasingu Audi, tam wysoka wartość wykupu, że niby korzystna, to 10 tysięcy miesięcznie.
I ludzie to kupują. Ile się tego sprzedaje w Polsce?
No, kilkanaście sztuk, tak, ale...
Kilka, kilkanaście sztuk?
<clears throat>
A, i żeby było weselej, ludzie kupują to na firmę.
Tak, robiłem w Pulsie takie zestawienie i rzeczywiście okazuje się, że bardzo dużo takich super samochodów, Lamborghini, Ferrari, naprawdę niezłe perełki są porejestrowane na firmę. No ale to poniekąd zrozumiałe, no po to zakładasz firmę, żeby sobie... Niektórzy po to zakładają firmę, żeby mieć kasę, żeby tą kasę wydać na coś, na co chcą.
Żeby wrzucić sobie samochód w koszty.
Czemu nie, no skoro wolno?
A prywatnie ktoś takie samochody kupuje, czy to...
No, pewnie to ja nie mam...
O, to...
Słuchaj, gdybym kiedyś dotrę do takiego poziomu, to odpowiem Ci na to pytanie.
Dobrze.
Bo być może oni mają kasę dlatego, że dobrze wiedzą, jak wejść w posiadanie takiego samochodu lub jak go użytkować, ale niekoniecznie wydając na niego rzeczony 1 026 000 złotych, który kosztuje dokładnie tyle kosztuje ten samochód, w którym siedzimy.
No więc właśnie, bo on tak, w korkach stoi tak samo jak inne samochody.
No nie, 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 nie.
Nie?
Nie, nie inaczej trochę by głośniej stoi w korkach.
Czekaj. On ma teraz włączony. O, teraz ma sportowe brzmienie.
Ale musisz jeszcze sobie przełączyć na... O tak zrobić.
O! Ma!
Włączyłeś wszystko teraz.
A jak się to wyłącza, to wszystko?
Naciśnij jeszcze raz tą flagę. Ale teraz już jesteś w manualnej, musisz zmieniać biegi łopatkami. Oj, to hehehe jest fajne przy odpuszczaniu. Widzisz?
To jest warte milion.
Fajnie stoi w korku, nie?
<laughs>
To jest właśnie stanie w korku takim samochodem.
Przepraszam, ja tylko jedną rzecz powiem. Ten samochód normalnie bierze się z Połczyńskiej jakieś 2 km stąd i kiedy ja wziąłem ostatnie R8, to dotąd dojechałem, zanim mnie zatrzymała policja. Czyli <laughs> jakieś 2 km, tak, już ze świateł tam przy BP, jak przycisnąłem, szczęśliwie zatrzymali mnie przy 80, ale udało mi się z tego wygadać.
Jakieś 2 kilometry. No ryczy, ryczy. I to jest wada posiadania super samochodu.
Bardzo ryzycecy.
Zwraca na siebie uwagę. I to jest to, czym chciałem powiedzieć, że jak sobie siedzisz na światłach i, przepraszam, chciałbyś sobie podłubać w nosie, to w Volkswagenie Polo masz szansę, że nikt na ciebie nie zwróci uwagi.
Tak. Albo w Skodzie.
Tu nie ma.
Tu nie ma, tu wszyscy się gapią.
Wszyscy się gapią.
Czekaj, może wyłączmy go z tego sportu. O, teraz jest D, a jak się wyłącza, żeby było...
To ten tu masz, o tu.
A, o, teraz jest Individual, Comfort, Auto zróbmy. O. I on ma też te takie zegary. No właśnie, mam wrażenie, że w tamtym poprzednim, gdzie był normalnie tu zegar pośrodku, czy wyświetlacz pośrodku, nawigacja, tam chyba była kamera cofania, bo pamiętam, że nie było tak źle.
Virtual Cockpit. Niewykluczone, że tutaj można tą kamerę cofania sobie zamówić. Nie wiem, czy to...
Są takie aftermarketowe, możesz do szyby przykleić, w nawigacji mieć.
No ale to jak się komuś skarżyłem w pracy, że nie ma kamery cofania, to prosty facet, który sprzątał u nas w garażu i zawsze ogląda mi te samochody, którymi przyjadę, podobają mu się. I powiedziałem mu, że nie ma kamery cofania, powiedział, bo tym samochodem się nie cofa, proszę pana. I coś w tym jest.
Coś w tym jest. Kolejna rzecz, tu się fotele nie ruszają, bo on ma takie sportowe. Znaczy ja...
Czy ruszają się do przodu, tyłu, do góry, do góry, do dołu.
Do góry. To nawet nie wiem czym.
Ale wiesz co, jeżdżę parę dni tym samochodem i nie mam dyskomfortu, że z powodu tego, że nie mogę pochylić oparcia albo jego...
Nie ma tragedii. Nie, to jest takie idealne położenie fotela.
No dobra, to co to jest super samochód?
Super samochód to są pewnie osiągi, czyli tak jak tu, te, nie wiem, 3 sekundy do setki powiedzmy.
No dobra, ale jakbyśmy mieli jakąś sobie klasyfikację, może to powyżej 500 koni to już będzie super samochód?
Żebym nie włożył słów komuś w usta, za przeproszeniem. Poczekaj, czy to jest dawny naczelny Top Gearu, który powiedział, że poniżej 500 koni to samochody dla pedałów?
Chyba tak, ale chyba tak.
Tak, <laughs> chyba redaktor Frankowski, coś takiego. Jeżeli to nie redaktor Frankowski, to przepraszam, ale ktoś na pewno to powiedział, że poniżej 500 samochodów to...
Czyli możemy sobie przyjąć, że super samochód musi mieć 500 koni lub więcej.
No dziś już musi mieć z 500 koni, bo w tej chwili...
No to ten się łapie, bo ma 610.
Tak, w Golfie R mam w tej chwili 300 koni i 5 sekund do setki, więc... A Golf... No właśnie, czy Golf R jest super samochodem? Nie jest, on jest super hot hatchem.
Bardzo hot hatchem, taki z chili.
Ale też strzela z wydechu.
Też strzela z wydechu.
Czyli strzelanie z wydechu nie jest ważne w super samochodzie.
Kurczę, mini strzelać.
No dobrze, to może w takim razie liczba cylindrów.
No ten ma 10.
Ten ma 10.
Ale też występuje w wersji 8-cylindrowej.
No ale to też jest dużo.
A teraz jak będziesz miał Porsche, które ma 4 cylindry?
No i właśnie.
Czyli powiedzmy, ok, samochód jest sportowy, wygląda na sportowy, ma sportowe osiągi, czyli ma te, nie wiem, 3-4 sekundy do setki.
500 koni więcej, tak.
Co jeszcze? Wygląda spektakularnie, bo na przykład taki, nie wiem, BMW M3 czy Audi RS, tam nie wiem, 5 czy cokolwiek, one nie wyglądają spektakularnie. One mają trochę tych spoilerów, ale wyglądają, przepraszam, to wygląda jak wieś tuning.
No ale ten samochód wygląda nieźle, ale nie wygląda spektakularnie. Spektakularniej wygląda Lamborghini, czy jakby to samo, tak?
O, a propos wieś tuningu i Audi, o, tam takie właśnie przejechało RS6 w starej budzie.
W starej budzie. Lamborghini wygląda dużo bardziej spektakularnie. Kosztuje bardzo porównywalnie.
Tak.
Ma ten sam silnik, to samo zawieszenie, w zasadzie jest tym samym samochodem, tak? Trochę nieco inaczej opakowanym i pewnie inną elektro, chociaż nie do końca.
O, ja widzę jeszcze jedną cechę super samochodu. Nie widać z niego nic. <laughs> Muszę wyglądać, żeby zobaczyć, jak jest światło.
Wiesz co, nie tylko do tyłu, ale też do przodu nic nie widać.
Tak, do przodu też nic nie widać. To jest syndrom na przykład mojej Mazdy.
I jeszcze jest jedna, nie wiem, czy będzie widać, ta kamera to łapie, czy ta kamera żadna, bo zaraz to spróbuj sobie otworzyć ten drugą stronę się otwiera.
Moja Mazda nie jest super samochodem, ale jest sportowa. Nie wiem.
I to też może być cecha super samochodu.
Tak, jest wszystko inaczej niż powinno być. Bo inaczej się nie dało.
Ten auto start stop się uruchomił?
Tak. On ma stop and start, żeby był taki oszczędny. Ja nie wiem, ile on w tej chwili zużywa paliwa, bo nie wiem, jak się obsługuje to.
Ale myślę, że to jest kolejna cecha super samochodu. Nie mówimy o tym, ile zużywa paliwa.
Tak, bo stać.
Zużywa tyle, ile wlejesz do baku.
Jak się tu robimy?
Ale co chcesz zrobić?
Zobaczyć, ile on zużywa, bo będą się pytać.
21 teraz.
23 niecałe.
23 nic.
To jest tyle, co nic. O, jedziemy. Okej. Dobrze, zwolnijmy. Rozumiem. Tu jest to uczucie, które miałem ostatnio w Porsche, tym takim RS, GS, RS 3.
Oczywiście typu robić się słodko w jajkach.
Nawet nie tyle, co... Słodko w jajkach to jest inna sprawa. Dlaczego tu się pali światełko? A, bo tu się dotyka i się pali. W tym RSGS cokolwiek, jak ruszałeś, to czułeś fizyczny dyskomfort spowodowany przeciążeniem.
Teraz nie ruszaj, bo tam panowie.
Tak, bo tam samochód stoi przede mną. I ja, i policja.
Nie, policja.
I jest rzeczywiście fizyczny taki dyskomfort, kiedy ruszasz tym samochodem, kiedy po prostu, wiesz, w nosie czujesz, jak wszystko ci tak... Tak mnie Stig woził tam po torze Poznań, to też był taki fizyczny dyskomfort.
No dobrze, a Lexus RCF jest super samochodem? Nie ma 500 koni, ale niewiele mu brakuje.
No.
Jest bardzo szybki, jest piekielnie drogi.
Jest bardzo.
Nie,
Swoją drogą ten testowy pomarańczowy, którym jeździliśmy również ze Stigiem, pamiętasz?
Tak. Możecie za 300...
335 tysięcy kupić. Stoi wystawiony do sprzedaży.
Jak ponegocjujecie, to myślę, że za 300 wam spuszczą. Bo mówcie, że widzieliście, że po torze jeździł.
I że jeździł nim Stig.
Tak, to musi być zmęczony. Ale jeszcze ponoć na gwarancji.
Ale to nie jest super samochód.
Nie, to nie jest, bo...
Czy to też, że super samochód musi kosztować bardzo dużo pieniędzy? Mówimy o nowych autach. Musi kosztować. W założeniu ten samochód nie powinien tracić, na pewno straci, natomiast kiedyś powinien...
Zacząć zyskiwać na wartości.
Pytanie, czy auto, które jest tak naćkane elektroniką jak to Audi, ma szansę zyskiwać.
Ma szansę zyskiwać? Wiesz co, ja myślę, że tych samochodów jest na tyle mało, jest ograniczona liczba tych samochodów.
No ale to nie jest ograniczone.
Ty słuchaj, on w tej chwili, słuchaj, jadę 43 na godzinę, on jedzie na siódmym biegu. Teraz zmienił na piąty, czwarty.
No ale bo jedziesz w tym trybie dla...
Dla emerytów.
Tak.
O, i to jest coś, co przez wiele lat wyróżniało super samochody. Z jednej strony było cię na niego stać, jak już jesteś emerytem, no bo umówmy się, takiego 30-40-latka nie było stać.
No ale wtedy twojego syna na niego było stać, bo był z zawodu synem i...
Tak, no właśnie, ale był ten problem, że ty się zabijałeś, znaczy, że ten twój syn się natychmiast zabijał, ponieważ wsiadał do samochodu, który był tak trudny do prowadzenia, że on, zajmując się dziwkami, koksem i, nie wiem, wydawaniem twoich pieniędzy, on nie miał czasu nigdy nauczyć się go prowadzić.
Ten samochód jest bardzo łatwy do prowadzenia.
Wiem. Umówmy się, gdybyśmy w jakimś...
Masz wrażenie, jak jedziesz bardzo szybko po autostradzie, naprawdę masz wrażenie, że grasz na konsoli, a nie rzeczywiście pokonujesz drogę z ogromną prędkością.
No więc właśnie, to jest ten problem z tym samochodem, czy z tymi samochodami, że możesz w nich robić o wiele więcej
Niż ci się wydaje.
niż ci się wydaje.
I niż umiesz niestety później.
Gdybyśmy byli w starym jakimś Lambo, takim, który nie miał jeszcze kontroli trakcji i tak dalej, i ruszyli tak ze świateł spektakularnie, po pierwsze to gdzieś byśmy rozwalili mu skrzynię biegów między drugim a trzecim biegiem, po drugie prawdopodobnie byśmy, od razu by nam tył zaczął wariować i byśmy spektakularnie, ale gdzieś bokiem wjechali w jakąś latarnię. Myślę, że tak by się to skończyło. A w tym samochodzie, umówmy się, nie, pewnie gdzieś ma jakiś launch control, nie będziemy go próbować, bo jesteśmy w mieście, ale mógłbyś spokojnie zrobić ten launch control, osiągnąć 200 km na godzinę w ile on? W 6 sekund, 7 sekund?
Tak niecałe 8 do 200.
Okej, do 200 i to jest tak naprawdę tylko kwestia tego, czy masz wystarczająco drogi przed sobą, czy nie.
I on tak do 330 się rozpędza.
I on się... A, bo on ma zdjętą blokadę.
A do 330 na godzinę się możesz rozpędzić samochodem.
No właśnie.
To jest ogromna prędkość, tak?
To jest ogromna prędkość, a możesz ją spokojnie osiągnąć samochodem.
Samoloty startują przy 220, tak? Te Boeingi czy Airbusy.
Dlatego on ma skrzydło, żeby go dociskać, żeby jednak nie wystartował. Tak odróżniacie.
Czyli super samochody kiedyś
Były zabójcami.
No ale były też dużo bardziej awaryjne. Przecież ile się raz słyszało, że Ferrari jest super, tak, znaczy Ferrari jedzie dobrze, jak stoi na lawecie. Oczywiście mówimy o tych, tylko oczywiście to też nikogo nie obchodziło, bo tym samochodem sobie gość jeździł, jeździł.
O, dziewczynka się patrzy, no chłopie, smyraj ją po tej ręce, bo...
No właśnie, i to jest to, że nie możesz dłubać w nosie, no teraz.
Tak.
Nie, musisz tutaj zachować klasę w tym aucie.
Chłopak stara się nie patrzeć na nas, że wiesz, że on jest niby taki cool, ale dziewczyna, tylko gdzie ona by się na trzecią zmieściła?
Nie jedzie.
No i dupa, no nawet nie można wziąć dwóch dziewczyn jednocześnie. A jak lubisz mieć na przykład dwie dziewczyny jednocześnie?
No to musisz kupić sobie super samochód.
To wtedy kupujesz M3.
Ale czy super samochód powinien być dwuosobowy jednak, mimo wszystko.
Okej, bo to jest samochód dla ludzi, którzy są w pewien sposób samolubni, nie?
Tak, czyli co, czy super samochody straciły ten swój super przez to, że tak jak Audi czy jak nowe Lamborghini starają się być też samochodami, bo ten samochód jest wygodny na co dzień. On nie jest spartański, jak jedziesz nim w trasie. Oczywiście jest głośniej i bardziej twardo niż w innych modelach Audi.
Ale ma klimę? Ma.
Ale nie, chodzi o to, że jest wygodnie, możesz wyciszyć ten układ wydechowy, nie ryczy.
Fakt faktem, że jednostrefową, ale ma. Nie ryczy.
I pewnie wytrzyma dłużej bez remontu, chociaż cholera wie.
Na pewno ten remont nie będzie tani. No ale...
To i tak nie jest tanie, ale to wiesz, no nie mówimy o samochodzie, który zastanawiasz się, ile będzie kosztował serwis hamulców, jak go kupujesz, no.
To tak.
Albo wynajmujesz go w jakimś programie za 10 tysięcy miesięcznie, czy tam ileś i masz gdzieś jego serwis,
No tak, bo to jest wliczone.
aż się pojawi nowy model, żeby się przesiąść.
No dobrze, czyli tak, wygląda spektakularnie, ma spektakularne osiągi, kosztuje spektakularnie, obecnie jest niestety łatwy do prowadzenia, bo inaczej się zabijesz, zwraca uwagę na ulicy, brzmi, jest napakowany nowymi technologiami.
Kosztuje spektakularnie. Ale bez przesady. Tutaj nie masz wrażenia, że tu cały czas bardziej chodzi o to, żeby on był takim samochodem jak kiedyś niż nowe technologie. Wspomniany brak kamery cofania. Tutaj nie ma nic dla pasażera.
Nie ma.
Kompletnie. Jest jednostrefowa klimatyzacja.
A ja mam tylko czerwony guzik i guzik z wydechem i...
Jest dużo guzików, które mają podnieść adrenalinę podczas jeżdżenia, ale nie ma guzików tych takich wodotrysków, że cztery strefy, podgrzewane, wentylowane siedzenia. One są tu podgrzewane, co prawda, ale oczywiście nie ma żadnej wentylacji.
No nie, no naprawdę? Nie skonfigurowali wentylacji?
No nie.
O Jezu, taniocha. <laughs> Okej, tak, cylindry jeszcze, tak, wypadałoby, żeby było w tej chwili to...
Dużo cylindrów.
Tak, no musi być z 8, no bo kurczę, 6 to...
No powinien być benzynowy, albo nawet musi.
Tak, chociaż Audi
Czasami z prądem. A czy BMW i3 jest super samochodem? Jest.
i 8.
i8, przepraszam.
Ono jest rzeczywiście, ono jest przedziwne. Ono wydaje mi się, że
Ale nie ma spektakularnej mocy, nie jest 500+.
no nie jest 500 plus, ale kurczę tam te 4 do setki robi. I wszyscy się za nim oglądają i wygląda spektakularnie i ma te drzwi, te takie te nożycowe, czy jak one się tam nazywają. Wsiadasz do niego przedziwnie.
To nie jest kwestia napędu.
I ma 4 miejsca, czyli jak lubię mieć dwie dupeczki, to zmieszczę. Ha!
No widzisz, czyli to nie jest kwestia napędu.
Ale ono jest tanie bardzo, wiesz, bo to i8 tam, nie wiem, za 600 tysięcy, 700 tysięcy to już naprawdę masz wypas.
Promocji w tamtych spodniach zostawiłem. No i oczywiście im mniej tych super samochodów na metr kwadratowy, tym lepiej, tak?
W tym miejscu uśmiechamy się do Kasi, jeśli chcesz, żebyśmy jeździli i8, to chętnie weźmiemy od ciebie.
Ja nigdy nie jeździłem.
Właśnie, a on jeszcze nigdy nie jeździł. Ja jeździłem i bardzo sobie chwalę. Nie jakieś takie staromodne R8, które kurczę ma zwykły silnik.
V10.
Także ja jestem fanem nowych technologii. Nie, zresztą ja się ostatnio dowiedziałem od Audi, że ja nie lubię Audi.
Ale Tesla, to Tesla też może podchodzić pod super samochód, jeśli chodzi o osiągi, tak?
Tesla. Tak, tylko że jest kurczę sedano liftbackiem.
No tak, nie wygląda dobrze, ale nie wygląda spektakularnie. A czy my jedziemy teraz pod salon Lamborghini?
A wiesz, możemy pojechać pod salon Lamborghini. Może będzie stało, jakieś to sobie porównamy.
No powinien stać ten, co nie pamiętam jak się nazywa, a jest Audi R8, Huragan, Hurican, Huracan.
Huracan, coś takiego, tak, nie mylić z Huerą Pagani.
A te samochody, które są krok wyżej nad super samochodami, czyli te hiper samochody, chodzi mi o te wszystkie Koenigseggi, Zondy, jakieś takie...
No. No to te muszą być <laughs> jeszcze droższe.
Ale one są zupełnie spartańskie w środku, prawda? Tam już w ogóle nie ma luksusów.
To znaczy są luksusy, kurczę, w Pagani masz, kurczę, to takie tu aluminiowe wszystko i widzisz, jak skrzynia biegów się...
Chociaż nie wiem. Ale to nie luksus, tylko właśnie to takie mechaniczne.
Spektakularne, tak, tak, widać mechanikę. Przepraszam, w tym miejscu muszę przełączyć po kolei wszystkie kamery. Jedna kamera, dlatego, że się kończy miejsce na karcie, znaczy one potrafią...
A, nagrywałem tam po 30 minut czy coś, tak?
Druga kamera. Tak, się nagrywa? Kurczę, bo nie widzę, w którą stronę. Tak, dobrze, ta już się nagrywa. Jeszcze trzecia kamera. A, to jest kolejna rzecz w super samochodach. Bardzo trudno się w nich nagrywa.
<clears throat> Jeszcze trudniej montuję kamery. Mam zdjęcia.
Tak. O, dobrze, tu trzecia kamera. O.
Super roof.
Tak, jest mój super roof. Oczywiście ostatnio się zgłosili do mnie, nawiasem mówiąc, tacy panowie, którzy sprzedają jakieś majtki i chcieli, żebym reklamował te majtki, ale jak odesłałem im maila z ceną, to już się więcej nie odezwali.
A, i jeszcze jedna jest cecha super samochodów, która jest związana z tą, o której mówiliśmy, czyli zwracają się uwagę. W czasach, w których każdy albo prawie każdy, albo drugi co prawie każdy ma wideorejestrator, możesz być pewien, że jak przekroczysz prędkość o 3 na godzinę, to będziesz nagrany i będziesz nazwany
Mhm.
Dobrze.
Mordercą.
Z tej kamery niestety widoczne są zegary, więc prawdopodobnie będzie widoczne, będę musiał tam
Blurować.
wykreskować ile...
Załóż im okulary przeciwsłoneczne.
<laughs> Tak, będę musiał wykreskować, ile tam żeśmy przez chwilę jechali.
Umówmy się, w mieście tym samochodem mandat osiągasz w jakieś sekundę, może sekundę z kawałkiem.
Tak.
Pamiętasz taki filmik chodził
Dobrze, jakiś polis gdzieś.
po internecie, że w Londynie chyba to się działo? Jeździł gość na motocyklu jakimś tam tłumikiem stuningowanym i straszył ludzi i filmował jakich reakcje, to tu może być dokładnie to samo, bez żadnego tuningu.
Było coś takiego, tak. Ja tylko muszę sobie kupić nowe GoPro, niestety na Patreonie dotychczas zebrałem na jakieś 1/3 nowego GoPro. Więc jeżeli chcecie, to to jest ten moment, w którym gdzieś wam tu pokażę linki, możecie się dorzucić wtedy.
I wtedy byśmy mogli pokazywać, co się dzieje na zewnątrz.
Tak. Kupię wtedy drugie GoPro, będzie wygodniej, szczególnie jak są testy super samochodów, bo naprawdę z trzema kamerami tutaj się naprawdę trudno zainstalować.
Dobrze, a nie masz takiego, bo o ile Audi R8 nie jest za dużo, jest ich trochę, ale nie przewalają się, to o tyle ostatnio, przynajmniej w Warszawie, mam wrażenie, że bardzo dużo aut Porsche.
Mhm. Tak.
Dużo 911. Czy ona to nie traci trochę tego prestiżu, że jest ich dużo?
Prestiżu? No właśnie, bo takie Ferrari ma ograniczenie produkcji bodajże do 7000 egzemplarzy rocznie i nie ma, że pan przychodzi z pieniędzmi i sobie chce kupić kolejne, bo nie ma więcej w tym roku samochodów.
Bo to trochę też jest tak z super samochodami, że oczywiście kupujesz je dla osiągów, przynajmniej część osób, ale część kupuje jako bilet do jakiegoś tam innego świata.
Mhm.
To jest trochę tak jak ze smokingiem, że jak jesteś, nie wiem, na rozdaniu Oscarów, to po prostu nie wypada przyjść nie w smokingu.
Dokładnie. Tak, na przykład nie ubierajcie się tak jak...
Pewnie są środowiska.
O, ja wiem, może Audi nie chce mi dawać samochodów, dlatego że ja się ubieram tak nie jak kierowca Audi.
Nie, no dzisiaj pan, jak odwiozłem żonę na dworzec kolejowy, dwóch chłopaków oglądało ten samochód, zobaczyło mnie i mówi, co, testowy? No, jakby, no musisz wyglądać, no musisz wyglądać tak jak ten samochód.
Słuchaj, nie, bo to byli kurczę carspotterzy i oni wiedzą, że to testowe.
Gdzie o 7 rano carspotterzy robili pod centralnym?
A nie, to jedli zapiekankę, no a co mieli robić?
Czyli ten samochód kupujesz również dla lansu, tak?
No tak.
Czyli nie możesz kupić, jak wszyscy jeżdżą Porsche, to trochę niedobrze jeździć Porsche.
Tak, to lepiej kupić takie Audi.
Zresztą jak patrzę na wyniki sprzedaży Porsche, nie pamiętam teraz dokładnych cyfr, ale ich się sprzedało bardzo dużo, jak na luksusową markę, taką sport. Oczywiście najwięcej Cayenne'ów, ale...
Ty, jak ty...
No i tutaj było można.
No było można, a nie można. O Jezu, będziemy musieli tunelem przejechać i jeszcze raz zawrócić.
Ale dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze, tunelem, dobra.
Weź w ten.
Poczekaj, to ja okna, tak.
O i teraz przejdź w ten, przejdź w... O i teraz zmieniaj biegi.
Czekaj, dry, tu jest, czekaj, tu jest...
Dynamic. Ale jak nacisnąłeś tamten guzik, to miałeś wszystko. O, teraz jest ok. Ale zredukuj lekko. Ja. No. Głowę se obiję.
O! Dobrze.
No i umówmy się, jakbyś kupił ten samochód, ile razy częściej byś robił takie przegazówki w tunelu, niż jeździłbyś na tory i tak naprawdę korzystał z jego osiągów i możliwości.
No nie, no tylko tak bym się bawił, bo większość właścicieli tego samochodu tylko tak się nim bawi, że gdzie jest jakiś...
Czyli super samochód musi robić łup, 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 łup.
Musi robić łubu dubu. Drive Select, Memory 5, Comfort, dziękuję. O, za nami teraz nie widzicie tego, ponieważ my też...
Jedzie Camaro.
Jedzie Camaro, tak. I czy takie Camaro jest? Przecież ono ma z 500 koni, nie? 400.
400 za tanie chyba, wiesz?
To było najtańsze 400 koni na rynku, pamiętam.
Najtańsze V8, tak, najtańsze V8.
Tak, i to jest w pewnym sensie prawdziwy, prawdziwy super samochód, jak w dawnych czasach, bo ten samochód cię zabije.
Tak, on cały czas powtarza, że ja cię zabiję.
Tak, i to jest w nim fajne. W przeciwieństwie do tego, bo on ci mówi nie, ja...
Musielibyśmy wjechać na... Tu jakby masz jeszcze niepełne zdanie o tym aucie, bo jeździmy po mieście.
Na obwodnicę?
Musielibyśmy jechać na autostradę, na obwodnicę, żebyś sobie przyspieszył i poczuł te nieco ponad 3 sekundy setki na plecach. Bo to naprawdę robi wrażenie.
Wiesz co?
Ja też myślałem, że nie, a jak to zrobiłem, to robi.
Nie, słuchaj, jak ruszaliśmy ze świateł, to ja to poczułem. Wiesz, musielibyśmy pojechać na niemiecką autostradę, a nie wiem, czy...
Założę, że podaję również temperaturę opon, nie tylko ciśnienie.
O, widzisz, mamy niedogrzaną tylną lewą...
Po 39 stopni, tak, 36.
Tylna lewa opona jest niedogrzana.
Obydwie po 36 z tyłu, a 39 z przodu.
A to ciekawe. Czyli jednak z przodu bardziej pracuje
Hebel może.
albo hebel, tak, albo jakaś podsterowność, bo to jest jednak samochód z napędem na 4 koła i takie bywają podsterowne.
Ale to nie jest takie klasyczne quattro, to nie jest stały napęd na 4 koła. To jakiś tam dołączony.
Dołączany taki, żeby był bardziej skomplikowany. Bo to jest przewaga dzięki technice. Nie rozumiemy, jak to działa.
Wiesz co, no właśnie działa w ten sposób, że jeździsz samochodem, który ma pierdyliard koni i w zasadzie robisz z nim wszystko, wciskasz gaz w zakręcie, robisz takie rzeczy, za które Camaro albo stare super samochody by cię po prostu zabiły.
Mhm.
A tutaj się to wszystko udaje. Po prostu jedzie. Oczywiście też można znaleźć ten punkt i pewnie szybciej byśmy go znaleźli niż później, w którym ta elektronika nas nie uratuje, ale on się prowadzi piekielnie łatwo.
Tak. O, tu pod tymi rowerami trzeba było tak przegazować.
Ale musisz być w... bo
A, bo tak samo z siebie to jest za słabo.
tak samo z siebie to jest, to też jest z zewnątrz, brzmi to bardzo dobrze.
Dobrze, dobrze, niech rowerzyści, kurczę, słuchają, czym się jeździ, kurczę, a nie jakimiś rowerami.
A, patrzyłem też, jaki on ma, wszyscy teraz mówią o tym, wiesz, emisja CO2, coś.
Jakie ma CO2? Powiedzmy.
Średnio 408 gramów na kilometr. Teraz się, dla tych, którzy się tym nie interesowali, to teraz jest taka moda, żeby samochody te miejskie oczywiście, miały poniżej 100, tak.
Poniżej 100.
Tutaj poza miastem to jest 219.
To może
Nie, przepraszam, nie średnio, w cyklu miejskim 408.
to jest coś, co definiuje super samochód, że on ma w dupie ekologię.
W sensie konkretnie to z dupy.
Że z dupy ma ekologię, tak. No tylko takie znowu i8 wtedy nam odpada. Czyli może i8 nie jest super samochodem.
Może nie jest. Ale albo po prostu, tak jak wszystko, zmienia się definicja super samochodów. Koniec, kropka.
Kurczę, jak się teraz dojeżdża do salonu tego Lamborghini?
Lamborghini. Być może tutaj musimy skręcić.
Ja się nie dziwię. Może koło uniwersytetu.
Przed wybuchem.
Tak, ja się nie dziwię, że Lamborghini się tak słabo sprzedaje w Polsce, skoro nie można do niego dojechać.
Ale myślę, że jakbyśmy jechali Lamborghini, nieważne, że to jest ten sam silnik i w zasadzie wszystko to samo, to tak, tak mi się wydaje.
To by się ludzie bardziej gapili. Bo Lamborghini jest bardziej spektakularne lub, tak jak ja to nazywam, wulgarne.
Muszę sprawdzić, no tak, to chyba o to chodzi. Muszę sprawdzić cenę tego Lambo. Mi się wydaje, że ona jest dość porównywalna. Być może troszeczkę droższy, ale mniej więcej jakoś tak samo. Umówmy się, czy milion, czy 1 200 000, co za różnica. I tak tylko poślinię szybę.
Podsumowując, zanim dojedziemy do tego Lambo. Dupę urywa?
Urywa.
Tobie urywa. A mnie jakoś nie. Ale wiesz co, ale to poprzednie mi się bardziej podobało, bo to poprzednie było bardziej, jakby tu je nazwać, żebym jakiegoś rowerzysta nie przejechał. To poprzednie było bardziej dzikie, ono miało tę skrzynię biegów, na którą wszyscy narzekali, że była taka zbyt szorstka, a mnie się to poprzednie R8 podobało. Może to jest kwestia tego, że ono się opatrzyło też trochę.
No tak, no te samochody w ogóle dzisiaj bardzo szybko się starzeją.
No więc właśnie, ja do dziś wspominam samochód, który jest dla mnie niedoścignionym wzorem spektakularności, czyli Mercedesa SLS AMG, tego takiego skrzydlaka. To był... Ja chyba najpierw jeździłem R8, które było bardzo praktyczne, bo tu do bagażnika można spokojnie spawarkę zmieścić, sprawdzałem. A w tym skrzydlaku nic nie można było włożyć do bagażnika, bo natychmiast eksploduje, bo jest za gorąco, bo na dyfrze masz bagażnik. I tam się wszystko...
No jest Lamborghini.
A nie ma żadnego. Kurczę, nawet nie zaparkujesz, kurczę, przez tych wszystkich ludzi, co przyjeżdżają na piknik.
Przyjedziesz, a nie, jak przyjedziesz, a jest Huracan nawet na... Huracan. Jest znaczy na zdjęciu.
Kurczę, i nawet nie ma jak zaparkować, żeby ich strollować.
Nie ma, no jest.
Jakiś Bentley jest... Panie.
Nie ma, no po prostu nie ma.
Okej. Myślę, że zanudziliśmy Was już kompletnie jeżdżąc R8 i nie robiąc nim nic spektakularnego, ale to dlatego, że to jest powolny objazd miasta. I w tym momencie myślę, że to jest też ten moment, w którym Was poprosimy, żebyście Wy nam powiedzieli, co według Was jest super samochodem, co powinno być super samochodem, czego oczekujecie od takiego Audi na przykład R8, albo od jakiegokolwiek innego samochodu.
A co powinno być?
Jaki byłby Wasz idealny super samochód? Tak?
Tak.
Jeszcze coś?
Nie, idziemy na autostradę.
Jedziemy na autostradę.
Tak, a już bez kamer.
Dobrze, to już bez kamer. To w takim razie żegnamy się z Państwem czule.
Cześć. Ciule.
Pan z CLA naprawdę daje radę. Jednak 45 AMG nie jest...
Tego niestety do filmu nie będziesz mógł zamieścić.
No nie będę, znaczy nie będę. No, ty zobacz, on to sprowadził Emirates Motor Company, on nie sprowadził to z Dubaju.
Tak, ale on był taki Dubajczyk z twarzy.
Mówisz, że Dubajczyk z twarzy? No proszę. Czy nie będę?
A może w domu ma R8, dlatego tak się oglądał.
Słuchaj, tu możemy się ścigać z prędkością do 80 km na godzinę.
A, widziałeś? Launch control zrobił. Nie, nie, to dojdziesz go bez problemu.
Nie no, oczywiście, że dojdę go bez problemu. Także jakbym chciał, to bym mógł.
Ale mi się nie chce.
Ale mi się nie chce.
I wiesz, o co chodzi jeszcze w super samochodach? Ostatnia uwaga, nie wiem, czy ją będzie słychać.
No.
Że nie chodzi o to, żeby, przepraszam, zapierdalać, tylko chodzi o to, żeby móc zapierdalać.
O.
A teraz zawieź mnie do McDonalda.
KFC może być?
Może.